Teraz na naszej liście rzeczy do zrobienia znajduje się metoda do rejestracji użytkownika. Chcemy, żeby jak klikniemy rejestracja i wprowadzimy nazwę użytkownika i hasło, klikniemy przycisk rejestracja, żeby został zarejestrowany użytkownik w naszej aplikacji. No to teraz wróćmy do kodu. Jesteśmy w Visual Studio Code i teraz przejdźmy do naszego Auth Service. Przechodzimy do Auth Service i od czego zaczniemy? No, mamy tutaj już metodę do logowania, tutaj jest metoda do logowania, no to dodamy teraz metodę do rejestracji. I metoda do rejestracji będzie dużo prostsza. Dodajmy teraz metodę do rejestracji i nazwiemy tą metodę register. Register. Nasza metoda do rejestracji będzie przyjmować model, no bo będzie to oczywiście nazwa użytkownika i hasło. Zadeklarujmy sobie to jako typ any. I teraz w naszej metodzie register, w naszej metodzie register oczywiście będziemy korzystać z naszego H T T P i teraz będziemy wysyłać żądanie post do naszego A P I, czyli tutaj musimy podać bazowy U R L. Będzie to base U R L. No i teraz tutaj dokleimy, że chodzi, do, że chodzi o odwołanie do metody register. Register w naszym A P I. I tutaj przecinek, no i wysyłamy model. No i to wszystko, ta metoda nic więcej nie będzie robić, tylko rejestrować użytkownika, nic więcej tutaj nie potrzebujemy, możemy ją zakończyć średnikiem. No i oczywiście ta metoda będzie nam zwracać obserwowalne dane, typ observable. A więc po użyciu tej metody nadal będziemy musieli ją zasubskrybować w naszym komponencie. Więc przejdźmy teraz do naszego komponentu rejestracji, aby to zrobić. I przechodzimy do komponentu register i tutaj ją sobie zasubskrybujemy. I najpierw musimy tutaj sobie w naszym konstruktorze wstrzyknąć serwis auth service. Wybieramy auth service i automatycznie został dodany import. Tutaj znowu podkreśla komponent. Najlepiej skasować literkę T, dopisać i już jest wszystko w porządku. Możemy to zapisać. Mamy już wstrzyknięty auth services, czyli teraz w metodzie register możemy już skorzystać z naszego serwisu. Odwołujemy się do naszego serwisu, do metody register. Tutaj jest przekazywany model.
I tak jak powiedziałem, teraz metoda register zwraca typ observable, czyli dane obserwowalne. No to teraz my musimy zasubskrybować te dane, czyli tutaj wywołujemy metodę subscribe. Wywołujemy metodę subscribe i tutaj sobie teraz zrobimy, że w przypadku, gdy będzie sukces, no to sobie na konsolę zalogujemy informację, że rejestracja udana i średnik na końcu. Dobrze, zalogujemy sobie informację, że rejestracja udana, gdy będzie sukces, a gdy będzie error, czyli tutaj teraz sobie zrobimy, gdy będziemy dostawać error, to sobie na konsolę również zalogujemy informację, a dokładnie zalogujemy sobie ten error, czyli console log i tutaj będziemy logować ten error. I tutaj średnik na końcu, i tutaj średnik i console log ten tutaj co był usuwamy. I mamy naszą metodę register. I to wszystko, co musimy zrobić. Także jest to bardzo prosta metoda. Możemy ją zapisać. W naszym auth service też możemy to zapisać. Mamy tutaj metodę register, wywołujemy nasze A P I, metodę register na A P I, gdzie przekazujemy model, nazwę użytkownika i hasło i w komponencie wywołujemy nasz serwis, czyli wywołujemy tą metodę register, przekazujemy model i ona zwraca zawsze typ obserwowalny, observable, czyli obserwowalne dane. No i my tutaj, jeśli jest sukces rejestracji, no to wyświetlamy w konsoli loga rejestracja udana, a jeśli nie, no to wyświetlamy error. I tak jak powiedziałem, to jest wszystko, co musimy zrobić. Teraz możemy przejść do przeglądarki i sprawdzić, czy to wszystko działa. Przechodzimy na naszą stronę, wybieramy sobie rejestracja, włączymy sobie konsolę, żeby widzieć te logi i teraz będziemy się rejestrować. Przykładowo stworzymy sobie użytkownika nowego. Niech to będzie na przykład Adam, Adam i damy mu hasło. Hasło i teraz klikamy rejestracja. I tutaj jak sobie przejdziemy na zakładkę console, widzimy rejestracja udana, czyli zarejestrowaliśmy naszego użytkownika. Jeszcze żeby sprawdzić, czy to działa, przejdźmy teraz do bazy danych i zobaczymy, czy został dodany taki użytkownik. Jesteśmy w bazie i widzimy, został dodany użytkownik Adam i ma ustawiony password hash i password salt.
A więc rejestracja działa poprawnie. Wróćmy do naszej strony i teraz spróbujmy zobaczyć, co się stanie, jeśli wyślemy nieprawidłowe żądanie. Na przykład jeśli spróbujemy zarejestrować innego użytkownika o tym samym imieniu, czyli jeszcze raz Adam i klikamy rejestracja. Widzimy, w tym momencie dostajemy bad request, status czterysta, bad request. Teraz jak sobie tutaj to rozwiniemy, to widzimy, jest error. Error, użytkownik o takiej nazwie już istnieje. Ok. A co by się stało, gdybyśmy wprowadzili na przykład za krótkie hasło? Wprowadzamy hasło, rejestracja i teraz dostajemy również błąd, bad request czterysta i tutaj jak sobie rozwiniemy error, rozwiniemy sobie i wchodzimy, tutaj mamy jeden błąd na password, na haśle i mamy tutaj hasło musi się składać od czterech do ośmiu znaków. No my akurat mamy cztery znaki, a dostajemy, że jest bad request. To wróćmy do modelu i zobaczmy, o co tam chodzi. Przechodzimy do naszego A P I. Tutaj mamy user for register D T O i mamy tutaj mamy komunikat, hasło musi się składać z czterech do ośmiu znaków, a ustawiliśmy tutaj, że ma to być od minimum ma być sześć, a maksimum dwanaście, czyli tu powinno być komunikat od sześciu do dwunastu. I teraz będzie dobrze. Teraz musimy to zapisać. Musimy sobie zatrzymać tutaj nasze A P I, a nie, jest watch. To się to przekompilowało. Dobrze, widzimy, przekompilowało się, uruchomiło. To teraz jak wrócimy do przeglądarki i będziemy chcieli zapisać użytkownika z hasłem czteroliterowym, to teraz dostaniemy komunikat, że hasło ma mieć od sześciu do ośmiu znaków. Wyczyśćmy konsolę, robimy rejestrację, mamy bad request, tak, error i teraz tutaj wchodzimy i jest poprawny komunikat. Hasło musi się składać z sześciu do dwunastu znaków. Teraz jak dodamy jeszcze te dwa znaki, to sobie zwinimy. Teraz dostaliśmy bad request i teraz dostajemy komunikat, że użytkownik o takiej nazwie istnieje już. No tak, próbowaliśmy Adama, a on już istnieje. Zrobimy sobie Adam dwa i teraz wyczyścimy, klikniemy rejestracja, rejestracja udana. Klikniemy rejestracja jeszcze raz, to będzie użytkownik o takiej nazwie już istnieje. Dobrze, to by było na tyle. Oczywiście jeśli chodzi o obsługę błędów, no to obsługą błędów jeszcze się zajmiemy. Przecież nie będziemy pokazywać użytkownikowi konsoli, żeby sprawdzić, czy rejestracja przebiegła pomyślnie, czy nie. Użytkownik oczywiście powinien dostawać jasne komunikaty, że został zarejestrowany, bądź powinny się wyświetlać komunikaty, jakie były błędy. Ale to zrobimy w dalszej części jeszcze. Teraz jeszcze tylko w tym odcinku wróćmy do naszego kodu, bo tutaj jak mamy formularz rejestracyjny, mamy nazwę użytkownika, hasło i jakie jest Twoja ulubiona wartość. Jaka jest Twoja ulubiona wartość? Tego, jaka jest Twoja ulubiona wartość w naszym formularzu rejestracyjnym nie potrzebujemy. Usuńmy to. Więc teraz wracamy. To D T O możemy sobie zamknąć, serwis możemy sobie zamknąć i teraz przejdźmy do Home Component T S i tutaj tak. Nie potrzebujemy już tej metody getValues, bo już nie chcemy wyświetlać wartości ulubionej, czyli tą metodę sobie usuwamy. Teraz oczyścimy nasz kod z tych niepotrzebnych rzeczy, no to w ngOnInit tego już też nie potrzebujemy. To było tylko zrobione w celach testowych, żeby pokazać input. Tak, skoro to żeśmy sobie również usunęli, no to jeszcze tutaj właściwość values nie potrzebujemy. I to by było wszystko w tym komponencie, co potrzebowaliśmy usunąć. Teraz musimy przejść do home component szablonu H T M L. No i tutaj oczywiście nie potrzebujemy już tej właściwości wejściowej input values from home. Tego nie potrzebujemy. To sobie usuwamy. Zapisujemy home component. No i teraz jeszcze musimy oczywiście przejść do register component. Najpierw do T S. Tutaj usuwamy tą właściwość input wejściową, no bo już z niej nie korzystamy. Skoro tutaj ją usunęliśmy, to tutaj widzimy w imporcie zrobiła się na szaro. Tutaj też jej już nie potrzebujemy. Możemy sobie spokojnie usunąć, zapisać register component T S i jeszcze przejść do szablonu komponentu register i w szablonie usuwamy cały div dla ulubiona wartość, czyli usuwamy cały ten div, bo już nie chcemy, żeby to było wyświetlane. Zapisujemy i teraz możemy wrócić do przeglądarki i możemy jeszcze raz przejść do rejestracji i mamy zapisz się, nazwa użytkownika, hasło i już nie ma ulubiona wartość, no bo po co to na formularzu rejestracyjnym. Spróbujmy zarejestrować jeszcze raz jakiegoś użytkownika, Weronika, hasło ośmioliterowe dajemy, rejestracja. No i ta rejestracja zakończyła się sukcesem, ona jest udana, ale nie mamy teraz otwartej konsoli i tego nie widać. Użytkownik też tego nie widzi. Kliknął, no i nic, nie ma żadnego komentarza, że mu się udało zalogować, czy mu się nie udało zalogować, czy były jakieś błędy. Nawet jakbyśmy kliknęli drugi raz, też nie utrzyma komunikatu, że ten użytkownik już istnieje. No jak sobie otworzymy konsolę, wyczyścimy ją, No to zobaczymy, że są błędy i że użytkownik o takiej nazwie już istnieje, ale użytkownik nie będzie otwierał konsoli. Użytkownik musi tutaj dostawać informację, czy się zarejestrował, czy się nie zarejestrował i jakie były błędy. No i to będziemy musieli sobie zrealizować w dalszej części tego kursu. W tym odcinku to wszystko. Teraz zostaje tylko wrócić do naszego kodu i oddać kody do repozytorium.